Witamy w kolejnym odcinku Urywek Historii. Także ten odcinek poświęcony jest przyrodzie. Znajdujemy się w miejscowości Rodzone przy pomniku przyrody, który nazywamy Górą Modrzewiową. I właśnie o pomnikach przyrody i rezerwatach przyrody związanych z modrzewiem polskim będziemy Państwu starali się opowiedzieć w tym odcinku. Będziemy znajdować się właśnie w miejscowości Rodzone, gdzie znajdują się pomniki przyrody. Będziemy w rezerwacie przyrody Bobrowiska oraz będziemy w rezerwacie przyrody Tomkowo w sąsiednim powiecie rypińskim, a naszym głównym bohaterem będzie modrzew polski, czyli nietuzinkowe drzewo, które występuje tylko na terenie naszego kraju. Zapraszamy Państwa do oglądania urywek historii poświęconych pomnikom przyrody. Jesteśmy w lasach Nadleśnictwa Golub-Dobrzyń z siedzibą w Konstancjewie, a dokładnie jesteśmy przy rezerwacie przyrody Bobrowisko. Ten rezerwat powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, znajduje się za moimi plecami. Nie możemy do niego wejść, ponieważ znajduje się tutaj również ostoja zwierzyny, więc jest jakby zakaz wstępu. Rezerwat Bobrowisko, tak jak powiedziałem, powstał, został założony, powołany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku i e, jest to miejsce, gdzie występuje modrzew polski, o którym mówiliśmy na samym początku. Właśnie na terenie Nadleśnictwa Golub-Dobrzyń znajduje się kilka miejsc, gdzie ten modrzew występuje. Rezerwat Bobrowisko e, jako rezerwat przyrody, pomniki przyrody, czyli Góra Modrzewiowa w miejscowości Rodzone i kawałeczek dalej jeszcze większy rezerwat przyrody, ponad piętnaście hektarów, rezerwat przyrody Tomkowo. Warto te miejsca odwiedzić, zobaczyć, zobaczyć modrzewia polskiego. Jest to wyjątkowe drzewo, które rośnie tylko na terenie Polski, a na terenie naszego województwa kujawsko-pomorskiego, na terenie Nadleśnictwa Golub-Dobrzyń mamy kilka pomników i aż dwa rezerwaty przyrody. Warto tutaj również powiedzieć o formach ochrony przyrody, które występują w Polsce. Otóż przyrodę możemy chronić poprzez parki narodowe, poprzez parki krajobrazowe, rezerwaty przyrody, rezerwat przyrody Drwęca, rezerwat przyrody Bobrowisko, rezerwat przyrody Tomkowo, a pojedyncze okazy mogą być pomnikami przyrody. I takich pomników przyrody na terenie naszego nadleśnictwa jest sporo. Na terenie Golubia Dobrzynia także są takie pomniki, między innymi pomnik w parku dworskim koło zamku, gdzie znajduje się platan, też drzewo rzadko spotykane na terenie Polski. Szanowni Państwo, nazwa Bobrowisko. Otóż często kajakarze, turyści korzystają z przystani kajakowej nad Drwęcą. Opowiadamy o tej przystani i Drwęcy w innym odcinku i te miejsce kajakarze nazywają Bobrowiska w Konstancjewie. Rzut beretem, tak naprawdę niecały kilometr od Bobrowisk, od Drwęcy, znajduje się właśnie rezerwat przyrody Bobrowisko i śmiem twierdzić, że nazwa Bobrowiska nad Drwęcą i nazwa Bobrowisko rezerwat tak naprawdę wywodzą się z tego samego miejsca. Zapraszam Państwa do poznawania rezerwatów przyrody, a my udajemy się do Góry Modrzewiowej, a następnie do Tomkowa. Znajdujemy się na Górze Modrzewiowej w miejscowości Płonne, Rodzone w gminie Radomin. To właśnie na pograniczu tych dwóch miejscowości znajduje się e, nie rezerwat przyrody, tylko pomniki przyrody Góra Modrzewiowa. I właśnie Góra Modrzewiowa składa się z licznych pomników e, przyrodniczych, czyli z drzew modrzew Polski. E, Pomnik przyrody Góra Modrzewiowa został powołany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i na początku to miejsce obejmowało swoim zasięgiem czternaście modrzewi polskich. W pierwszej połowie lat osiemdziesiątych wichura powaliła cztery drzewa, zostało tylko dziesięć modrzewi polskich. Dzisiaj tych modrzewi jest nieco mniej, ale do dzisiaj robią tak naprawdę ogromne wrażenie. Zwróćcie Państwo uwagę, jakie duże to były drzewa. Pomniki przyrody Góra Modrzewiowa, a kolejnym miejscem, gdzie te modrzewie się znajdują, jest rezerwat przyrody Tomkowo i tam się właśnie udamy. Znajdujemy się w miejscowości Tomkowo w gminie Wąpielsk w powiecie rypińskim, a za moimi plecami Państwo widzicie rezerwat przyrody Tomkowo. Rezerwat ten został utworzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i obejmuje swoim obszarem ponad piętnaście hektarów lasu. Znajdują się tutaj modrzewie polskie oraz inne stare polskie drzewa, dęby, buki. To wszystko jest objęte od połowy lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku ochroną jako rezerwat przyrody, ale co warto podkreślić, już w latach trzydziestych ten teren był chroniony prawem. Do czasów współczesnych zachowało się tylko siedem modrzewi, które mają około dwustu lat, ale oprócz tego znajduje się prawie sześćdziesiąt mniejszych modrzewi polskich i właśnie rezerwat przyrody Tomkowo jest na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, ziemi dobrzyńskiej, największym rezerwatem z największą ilością właśnie modrzewia polskiego.
Zachęcamy Państwa do poznawania pomników przyrody, do odkrywania, poszukiwania tych miejsc nie tylko na terenie Nadleśnictwa Golub-Dobrzyń, ale również na terenie innych nadleśnictw, na terenie naszego województwa kujawsko-pomorskiego. Zachęcamy Państwa do odkrywania rezerwatów przyrody, poznawania tych rezerwatów przyrody, podróżowania po tych rezerwatach przyrody oraz zachęcamy do oglądania i subskrybowania kanału Urywki Historii. Do zobaczenia!